To nie jest żadna umiejętność, to nie jest żadna wartość. Umiejętność i wartość to jest coś, co przynosi nam jakieś korzyści, coś, co jest dobre dla nas i dla drugiego człowieka, coś, czym możemy się podzielić bez obaw, że zaszkodzi to komukolwiek. To musi być jakiś wzór do naśladowania, to musi być jakiś przekaz z jakąś piękną, fajną, dobrą, niekrzywdzącą energią. Umiejętność picia nie należy do żadnej z tych rzeczy. Słuchaj, jak chcesz zrobić coś dobrego dla świata, to nie pisz takich rzeczy. Pić to trzeba umieć. Może napisz: nauka języka hiszpańskiego bardzo korzystnie wpływa na redukcję stresu, podnosi pewność siebie i dodaje uśmiechu na co dzień, nie wspominając o przepięknych walorach i naturalnym haju, bo jest coś takiego, który dostarczany jest nam do głowy w naturalny sposób. Wymaga to czasu, energii, niekoniecznie pieniędzy. Można za darmo przez internet się nauczyć. Da się. Mm, to jest wartość. piętnaście minut dziennie sportu przedłuża nam życie. To jest wartość. Taniec, mówienie do siebie wartościowych rzeczy, na przykład po przebudzeniu. Kocham cię, jesteś piękna, jestem silny, jestem twardy. Potrafię odpuścić wtedy, kiedy to konieczne. Dzisiaj będę miał piękny, wspaniały dzień. Do boju i idziesz do szkoły, do pracy, na randkę, do księgarni, na basen, gdziekolwiek. To jest wartość. To jest dobry przekaz. Podaj rękę drugiemu człowiekowi. Chodź, pomogę ci. To jest wartość. Ech, trochę się te priorytety poprzestawiały, co w główce. Picie nie jest żadną umiejętnością. Jeśli już chcesz w tym temacie coś usłyszeć, to nie picie. To jest umiejętność. Pić to każdy umie. Pić to każdy umie, bo to jest łatwe. Przychylasz kieliszek i poleciało. Nie pić. To jest sztuka dla prawdziwych kozaków. Hmm?